Dzisiaj przygotowałam dla Was pięć pomysłów na niezapomnianą wyprawę z dziećmi. Wyprawa pod namiot. Nie znam żadnego dziecka, które nie cieszyłoby się na myśl o spaniu w namiocie. To przede wszystkim mega przygoda. Poczucie spania pod gołym niebem, ta bliskość przyrody, słyszenie dźwięków natury. Ekofarma na wsi. Wyprawa na odludzie pozwala w pełni odpocząć od zbyt dużej ilości bodźców i od betonowej dżungli. Tam dzieci biegają wolno, podjadają maliny z krzaka. Podróż kamperem. To przede wszystkim wolność, podróże we własnym tempie, poza utartym szlakiem. To możliwość odkrywania przepięknej przyrody. Klimatyczna slow miejscówka. Domek na drzewie, w którym nas budzi śpiew ptaków, czy spanie w jurtach, do których zaglądają osiołki, a nawet klimatyczna chatka z dużymi przeszklonymi oknami. Family Retreats, na przykład Brave Mama Retreat w Tajlandii. Są to kameralne, zorganizowane wyjazdy dla rodzin z dziećmi, gdzie liczy się jakość wypoczynku, dobra i